Cześć moi drodzy, z tej strony Trener do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam skuteczne, wręcz znakomite ćwiczenie na mięśnie trójgłowe ramienia, czyli Wasze tricepsy, i będzie to prostowanie przedramion i ramion leżąc na ławce z hantlami, plus omówię dodatkowo oczywiście alternatywy tego ćwiczenia. Zapraszam do oglądania. Moi kochani widzowie, na wstępie materiału może zacznę od krótkiej, małej anatomii. Mięśnie trójgłowe ramienia, jak sama nazwa wskazuje, składają się z trzech głów. Jest to głowa boczna, głowa przyśrodkowa, a także głowa długa. Według mnie najważniejsza, zresztą też największa. Dlaczego? Ta głowa działa jako jedyna z naszych tricepsów na dwa stawy. Co to oznacza? Głowa długa prostuje staw ramienny, jest tutaj najsilniejszym prostownikiem i działa również na wyprost stawu łokciowego, gdzie jednak królują przede wszystkim dwie głowy tricepsów, czyli głowa przyśrodkowa i głowa boczna. Co to oznacza dla nas? Wielu trenerów uczy różnych ćwiczeń na mięśnie trójgłowe ramienia, gdzie mamy ściśnięte łokcie do tułowia i skupiamy się na wyproście stawów łokciowych. I nie jest to błąd, ale warto zaznaczyć, że dodając ruch wyprostu stawu ramiennego, możemy przenieść większość pracy na głowę długą, która jest największa, której aktywacja pozwoli zaangażować triceps po prostu w pełni. Dlaczego? Ponieważ głowa długa ma swój przyczep na guzku podpanewkowym łopatki, więc ciągnie się tutaj aż po pachę. Zobaczmy, tu cały triceps możemy wzmacniać odpowiednio, aktywując właśnie głowę długą. I to warto zapamiętać. No ale dobrze, przejdźmy do ćwiczenia, które, nie ukrywam, należy do moich ulubionych, więc często można spotkać mnie na siłowni, gdzie moje podopieczne wykonują pod moim okiem właśnie tak zwane prostowanie przedramion i ramion z hantlami. Jestem przekonany o skuteczności tego ćwiczenia, a nie ukrywajmy, płeć piękna często narzeka na obwisłe ramiona, nazywając je pelikanami, Zwisającymi firankami, nietoperzami. Słyszałem różne, wręcz obraźliwe tutaj nazwy, które, uwaga, nie wymyślają mężczyźni, tylko właśnie owe panie. Co zrobić, żeby pozbyć się tego tutaj tłuszczyku? No przede wszystkim warto zadbać o dietę, ale przede wszystkim wykonywać bardzo wartościowe ćwiczenia na mięśnie trójgłowe ramienia. I właśnie zaraz zobaczycie jedno z nich. Jak przygotować się do tego ruchu? Szukamy ławki. Jeżeli nie macie ławeczki, możecie to oczywiście ćwiczenie wykonać nawet na stepie, czy też na ziemi, jednak tam lekko skrócimy zakres ruchu, więc polecam wykonać to na ławce. Chwytamy na przykład hantle. Co robimy? Uwaga! Kładziemy się, zobaczcie, na ławce, wypychamy sobie tutaj ramiona do góry i naszym zadaniem jest, trzymając głowę na wręcz krawędzi ławki, wyprostować ramiona do góry. Mocno ściskamy hantle, czy też ciężar, który macie nad tutaj klatką piersiową i nad waszą głową. Warto zaznaczyć, że nadgarstki powinny stanowić przedłużenie przedramion i powinny być usztywnione. Dzięki temu zabezpieczamy się tutaj przed upadkiem, spadkiem tej hantli na naszą piękną głowę. I uwaga, standardowym wykonaniem tego ćwiczenia jest zginanie stawów łokciowych, zobaczcie, i wyprost stawów łokciowych do góry, bach, przytrzymanie. Zginanie stawów łokciowych, bach i bach, spięcie mięśni trójgłowych ramienia. I ta wersja oczywiście jest poprawna, ale angażuje w głównej mierze głowę boczną i głowę przyśrodkową. Oczywiście głowa długa będzie również tutaj pracowała, ale musimy zwrócić uwagę na to, że ta głowa będzie głównie wpływała na staw ramienny, więc co zrobić, żeby ją bardziej zaktywować, o czym wspominałem już wcześniej. Zobaczcie, wychylamy lekko, przesuwamy ramiona tutaj w kierunku czoła, wręcz trochę za głowę i naszym zadaniem jest teraz, zginając stawy łokciowe, lekko cofać ramiona i bach, mamy tutaj stałe napięcie. Jeżeli tu przesuniemy ramiona, to ciężarki trzymają się na stawach. Jeżeli tu przesuniemy ramiona, to głowa długa jest wyciągnięta, rozciągnięta i jest w ten sposób mocniej aktywowana. Zginamy stawy łokciowe i stawy ramienne. Bach, tak? Zginamy tu, rozciągamy głowę długą i prostujemy. Wszystkie trzy głowy w tym momencie pracują. Przechodzimy tutaj, o, wyciągamy i bach, dynamicznie. Możemy to robić w ten sposób, że wysuwamy, zginamy łokcie i prostujemy, a możemy płynnie wyciągać ramiona I bach, prostować. W ten sposób możemy zaaktywować skutecznie mięśnie trójgłowe ramienia, wszystkie trzy głowy. Jak widzicie, chwyt młotkowy, bardzo wygodny, bardzo stabilny, pozwoli mi zaangażować głowę boczną, głowę przyśrodkową i oczywiście głowę długą. Także pamiętajmy, największa z głów tricepsów, czyli głowa długa, odpowiada za wyprost stawu ramiennego, a w tym momencie, ponieważ jest wyciągnięta, rozciągnięta, jest mocno aktywowana. Bach! I dopięcie. Jeżeli już tutaj nie mamy siły, możemy przejść do tak zwanego francuskiego wąskiego wyciskania i dobić tricepsy. Ale tego nie będziemy tutaj teraz pokazywać. Tak wygląda to ćwiczenie. Co warto zaznaczyć? Powolny ruch opuszczania ciężaru do dołu 2 sekundy i bach, wyprost, skoncentrowanie napięcia w mięśniach trójgłowych ramienia. Teraz zadacie pytanie, czy prostować łokcie na maksa? Ja osobiście uważam, że wykonujemy tutaj wyprost stawu łokciowego, ale nie przeprost. Co to oznacza? Że jeżeli macie możliwość na 100% wyprostować swoje łokcie, to wyprostujcie je na 98, 99, żeby po prostu nie opierać ciężaru, nie walczyć tutaj ze swoimi stawami, żeby ich nie przeciążać. Także takie 98-99% nie na maksa, bo wówczas będziemy niepotrzebnie przeciążać staw łokciowy. No dobra, a teraz zapytacie, co zrobić, jeżeli wy takiej ławki nie macie? A może spróbujecie w domu na tapczanie, na łóżku, pokombinujcie. Ważne, żeby po prostu tutaj mieć taką przestrzeń, żeby te hantle mogły iść oczywiście głębiej, dalej, przez co rozciągniemy tutaj tricepsy i fantastycznie wzmocnimy już w okolicy oczywiście pachy. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że wasze łokcie powinny być zrotowane do środka w trakcie ćwiczenia, nie rozchodzą się na boki, żeby nie tracić napięcia w mięśniach trójgłowych ramienia. To ćwiczenie również możemy wykonać w wariancie ze sztangą. Dla wielu osób sztanga łamana będzie wygodniejsza. Dlaczego? Ponieważ nie będziecie tutaj przeciążać nadgarstków. Zobaczcie. Chwytamy sobie sztangę. Tutaj przechodzimy i hop. Kładziemy się wygodnie, wyprost. I uwaga, teraz sprawdzamy, czy jesteśmy na głową tutaj na krawędzi ławki. Dlaczego o tym mówię? Żeby nie uderzać o ławkę, tylko mieć większy zakres ruchu. I znowu do czoła bardziej pracują głowa boczna i przyśrodkowa, tak? Hop. Czyli pracujemy bliżej stawu łokciowego właśnie w tych przyczepach. Ale bezpieczniejsze dla naszych łokci i ogólnie według mnie skuteczniejsze będzie prowadzenie ruchu za głowę, za ławkę, tak? I Hop i wyprost na wysokość wzroku, czyli sztanga jest w jednej linii pionowej nad naszymi oczami w momencie, kiedy prostujemy łokcie. Nie tu, tutaj już nie ma napięcia, ale tu będziemy je odczuwali dość solidnie. Także zginamy, wyciągamy i bach! Oczywiście w zależności od tego, jaką mamy mobilność w stawach ramiennych, jak duże mamy ręce, to te łokcie będą lekko rozchodziły się na boki, ale nie możemy pozwalać na to, żeby przesadnie uciekały w strony zewnętrzne. Także zobaczcie, wyciągamy i mamy naprawdę takie pełnowartościowe ćwiczenie na mięśnie trójgłowe, bach, ramienia. Także wdech, kiedy schodzimy do dołu i bach, wydech, kiedy idziemy do góry. Pod koniec, jak już nie mamy siły, możemy sobie tutaj wąsko, wyciskając, oczywiście jeszcze dobić, kolokwialnie mówiąc, nasze tricepsy. Hop! I wracamy do pozycji startowej, wyjściowej. Naprawdę fajne ćwiczenie. No bardzo je polecam, tak jak mówię, często je rozpisuję w planach treningowych, szczególnie kobietom, paniom, które mają problem z mięśniami trójgłowymi ramienia. Ale oczywiście to ćwiczenie nie jest konieczne, ponieważ jeżeli w swoim planie treningowym ktoś ma pompkę, ktoś ma wszelkiego rodzaju wyciskania, gdzie angażuje tricepsy, czy też ruchy, w którym mamy wyprost ramienia, to i tak mięśnie trójgłowe ramienia oczywiście będą się wzmacniały i poprawiały. No dobra, kochani, ale to, co lubicie najbardziej, czyli jakich błędów unikać? No na pewno jest to ważne, żeby wystrzegać się różnych tutaj nieodpowiednich technik, które w przyszłości mogą spowodować na przykład ból w łokciach. Ale zanim do tego przejdę, chciałbym jeszcze poinformować Was, że możemy francuskie tak zwane prostowania przedramion wykonywać również w pozycji leżącej na wyciągu, gdzie mamy większy atut w postaci większego napięcia podczas prostowania ramion i przedramion, bo ten wyciąg będzie pchał nas cały czas w swoim kierunku. Tylko to ćwiczenie jest może mniej wygodne ze względu na to, że nie w każdej siłowni i nie w każdym domu możecie mieć możliwość wykonania takiego ćwiczenia. Zresztą trzeba je przygotować, tutaj dopasować oczywiście wysokość wyciągu bloczkowego, no ale naprawdę jest to fajna alternatywa. Również możemy tutaj zmieniać te chwyty, uchwyty, także może być fajna zabawa. Jeszcze wracając do tematu, w zależności od tego, jakie macie ułożenie że tak powiem, ramion i przedramion, delikatnie wpływacie na angaż innych głów. Ale nie warto się na tym skupiać, wręcz sugeruję, aby skupić się głównie na tym, aby uruchamiać głowę długą, więc nie chwyt na chwyt, podchwyt, czy też chwyt neutralny, tylko właśnie dodanie wyprostu stawu ramiennego może być tutaj kluczowe. A podchwytu nie zalecam, ponieważ w tej pozycji nasz triceps nie będzie tak silny i zresztą nadgarstek niestety będzie narażony na większe dolegliwości. Dobra, jedziemy z tymi błędami, kochani. Kochane, kochani. Hop. Jeżeli ciężar jest większy, zarzucamy sobie go z uda. Zobaczcie. Hop, wysuwamy się tutaj, stabilna pozycja, plecy proste, brzuch lekko spięty, fajnie położyć sobie stopy na ziemi, żeby czuć się stabilnie. No tak, ale to byłoby w prawidłowej pozycji, a teraz czas pokazać błędy. No co? Przede wszystkim pośpiech, zobaczcie. Takie zarzucanie, machanie, tego nie robimy. Kolejna sprawa, łokcie rozchodzące się na boki. To nie będzie już skupiało odpowiednio pracy w mięśniach trójgłowych ramienia. Wygięte nadgarstki, tak? Przeciążanie nadgarstków, pchanie nadgarstkami. Zobaczcie, tu widać, jak ta hantla się zmienia, bo wy wyciągacie nadgarstkiem ten ciężar. Tego nie robimy, tak nie robimy. No i co? Tutaj taki zarzut, tak? To nie chodzi o te machanie, tylko ale takie przeciągnięcie ciężaru, zarzucenie. Już nie mówię o tym, żeby całym ciałem tutaj nie zarzucać. Również nie polecam szczególnie jakoś aż za bardzo rozciągać tutaj głowy długiej, bo wtedy pracę przejmie klatka piersiowa, mięśnie najszersze grzbietu i niekoniecznie już to będzie ćwiczenie na triceps. Zresztą w zależności od mobilności naszych stawów ramiennych, no niekoniecznie musi być to korzystne dla naszej obręczy barkowej. No i kolejna sprawa, jeżeli zginacie tutaj w kierunku głowy, no naprawdę uważajcie, bo można się uderzyć. Także jak założycie za duży ciężar, to może Was tutaj trzepnąć w ucho, w czoło. No na to trzeba uważać, żeby nie nabić sobie lima. Także tak niestabilnie tego nie robimy. Polecam tu, uwaga, 3 serie po 10, 12 powtórzeń. Pamiętajcie, mięśnie trójgłowe ramienia to raczej silne mięśnie. Jest to większość waszego ramienia. Jest to istotna informacja dla panów, którzy chcą powiększać swoje łapki. Ćwiczcie triceps, bo biceps jest mniejszy, ma dwie głowy, a triceps jest większy, ma trzy głowy, więc zwiększając triceps jeszcze bardziej poczujecie swoją rękę w rękawku, tak? Że tak powiem, będzie tutaj się opinała. Ale uwaga, panie, które chcą wzmocnić swoje ramiona, niech się nie boją ciężarów.
Prostując przedramiona, to nie jest tak, że od tego Wam urośnie łapka. W zależności od tego, czy jesteście na plusie kalorycznym, czy na minusie, czyli deficycie, Wasze ciało będzie się odpowiednio kształtować, a ćwiczenia tak czy siak i tak trzeba wykonywać. Także serdecznie polecam prostowanie przedramion i ramion leżąc na ławce. Specjalnie podkreślam ramion, ponieważ warto dodać ten ruch wyciągnięcia z głowy długiej. Widziałem kiedyś taką sytuację na siłowni, gdzie chłopak ćwiczył właśnie triceps, ale na wyciągu i wyciągał lekko ramiona, żeby zapewne świadomie aktywować głowę długą. Podszedł do niego trener i powiedział tak: kolego, trzymaj łokcie przy ciele i tylko tak. Bo to, co robisz, to jest błąd. To nie jest błąd, kochany. Błędem jest, kiedy wykonujemy ćwiczenie niepoprawnie. A ten chłopak mógł właśnie świadomie aktywować głowę długą. Także niekoniecznie ćwicząc triceps, prostujemy tylko stawy łokciowe. Również angażujemy staw ramienny, żeby zaktywować głowę długą. W zależności od tego, jaki mamy cel, powinniśmy dopasować ćwiczenia. Dziękuję, moi drodzy, za uwagę. Pamiętajcie, tricepsy również warto ćwiczyć. Jeżeli interesują Was spersonalizowane plany treningowe z priorytetem na wybrane partie mięśniowe, może nawet na tricepsy, zgłoście się po swój indywidualny, ułożony plan pod Was, pod Wasze możliwości na www.doceluspasją.pl w sekcji oferta rezerwuj, wypełniając ankietę. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na Facebooka, Instagrama i oczywiście widzimy się w kolejnych materiałach. Piszcie w komentarzach, jakie ćwiczenia na tricepsy są Waszymi ulubionymi. Do celu z pasją. Cześć!